T V G dziewięć. Po co trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku komuniści wprowadzili stan wojenny? Na pewno nie po to, żeby ratować komunizm, no, jako ideologię, bo tam większość już, już to dawno nie wierzyła. Też nie po to, żeby ratować swoją władzę, bo co prawda no, na władzy to akurat im zależało, w przeciwieństwie do swojej ideologii, ale tak naprawdę nie była ona zagrożona wtedy, bo już wręcz jeśli chodzi o Solidarność, to Solidarność się uspokoiła, można powiedzieć. Problem w tym, że niespokojnie było w zakładach pracy, a przede wszystkim zakłady pracy zupełnie wymknęły się spod kontroli partii komunistycznej i w związku z tym co? Wiadomo, że już większość sobie z tych gości zdawała sprawę, że komunizm wcześniej czy później upadnie, ale skoro już nie ma partia pełnej kontroli nad zakładami pracy, to nie będzie można ich skraść. I dlatego właśnie trzynastego grudnia na ulicę wyjechały czołgi, a później czołgi te forsowały bramy stoczni i zakładów pracy. Kiedy już doszło do tego, co, co autorzy stanu wojennego przewidywali, no to znaleźli sobie agentów, no, których produkowali przez cały stan wojenny, pewnie w różny sposób. I z tymi agentami usiedli przy okrągłym stole, aby no, dzięki niemu stać się właścicielami już owych tych zakładów. Ale wcześniej musiał być stan wojenny po to, aby no, otworzyć sobie tą drogę do wielkiej kradzieży, którą ostatecznie y, przypieczętowano y, przy okrągłym stole.